Wróciłam właśnie z dzieciakami z Łomży. Muszę chwilę odsapnąć, bo po prostu mózg już mi <laughs> wariuje od napływu informacji. Pytacie się o naszą kukurydzę, czy już wykoszona. Wykoszone mamy sporo, zostało nam niecałe, czy ponad 10 hektarów na ziarno. Tak więc troszeczkę sobie zostawiliśmy, ale zrobiliśmy sporą pryzmę, tak więc dzisiaj jeszcze chłopaki dokosili nam kukurydzę. I to tak to. Misiu, misiu, tutaj taki murzynek, tutaj bita śmietana z mascarpone i polewa czekoladowa, schłodzimy. Taki będzie fajny przekładaniec czekoladowy do kawuśki. Kotek. Kici, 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 kici. Robimy do kotka kici, kici. Miau, koteczku. Miau. Co to za bobasy dwa? Co to za dwa bobaśki?